Karolina Filipkowska jest już ze mną. Dzień dobry, więc oczywiście będziemy sprawdzać, jak kształtuje i będzie kształtować się też pogoda w tych najbliższych godzinach i dniach.
Dzień dobry.
No i pytanie, no czemu tak drastycznie?
Trudno zadać to pytanie, <laughs> ja wiem.
Tak, czemu tak drastycznie ta pogoda się zmieni?
To będzie takie powolne przejście, ale nie będziemy zadowoleni z tych zmian, absolutnie. Najpierw dla ochłody, bo może już jesteśmy zmęczeni tymi upałami, pojawią się opady deszczu, jeszcze nie jutro, ale w kolejnych dniach. Będzie ich dość sporo i tego deszczu no, już też będziemy mogli mieć serdecznie dość, a oprócz opadów będą pojawiać się także burze i to w całym kraju, a potem stopniowo temperatura zacznie nam się obniżać i zrobi się naprawdę przeszywająco chłodno. Wtedy z pewnością zatęsknimy za tymi upałami, które teraz dominują w większej części Polski. Jutro słonecznie, bo aurą będzie zarządzać układ wysokiego ciśnienia w większej części Polski. Na Pomorzu chmur może być trochę więcej i tam w drugiej części dnia może pokropić deszcz. To w rejonie Zatoki Gdańskiej. Poza tym w całym kraju słońce i jeszcze raz słońce. No, pięknie nam się kończą te wakacje. Myślę, że wielu z nas będzie zadowolonych z tej aury. Układ wysokiego ciśnienia, no to całe pole podwyższonego ciśnienia znajduje się w obszarze naszego kraju. To też cieszymy się większą ilością słońca aniżeli chmur. No i temperatura w Warszawie jutro do 28 stopni. Jeszcze cieplej na południu Europy. Bukareszt 38, Ateny 34, Rzym 39, Półwysep Iberyjski 35, 36. No ale nad Wyspami Brytyjskimi temperatura 17-23. Najchłodniej w Moskwie, tam maksymalnie 15 i opady deszczu. W naszym kraju dziś popadać może w górach. To też ostrzeżenie dla tych wszystkich osób, które dziś były w górach. No, nie najlepszy dzień, jutro będzie dużo lepiej i mogą wypiętrzać się też burzowe chmury. Temperatura do 23 stopni. Poza tym maksymalnie 30. Trochę więcej niegroźnych chmur na północy, bo oprócz Podhala nigdzie opadów nie prognozujemy. Odwrotnie w trakcie nocy, bo w pierwszej części nocy może pokropić deszcz w rejonie Trójmiasta. No i na północy może pojawić się więcej chmur, potem rozpogodzenia nawet do bezchmurnego nieba w większej części Polski. Temperatura 13-19 stopni. Warunki drogowe optymalne praktycznie w całym kraju. Ostrzegam oczywiście w rejonie Trójmiasta, bo tam kierowcy mogą być zaskakiwani przez opady deszczu. Kolejny dzień z dominacją słońca w wielu miejscach, bezchmurnym niebem. Trochę więcej chmur może pojawić się na północy w rejonie Zatoki Gdańskiej. W drugiej części dnia może symbolicznie, delikatnie pokropić deszcz. Tam 23, chłodniej w Kołobrzegu do 20 stopni w tym najcieplejszym momencie dnia. W słońcu pewnie będzie trochę cieplej. W Rzeszowie najcieplej do 30 stopni. Warunki drogowe, Optymalne, chociaż w większej części Polski duża temperatura, wysoka temperatura może powodować, że będziemy czuć się trochę gorzej. Nasza reakcja na różne zdarzenia może być opóźniona. Zachowajmy szczególną ostrożność. No, tych plansz chciałabym nie pokazywać, ale muszę. W piątek opady deszczu praktycznie w całym kraju, na zachodzie burze, na południu pogodnie, no i gorąco do 33 stopni, w centrum jeszcze cieplej do 34. W sobotę maksymalnie 31, burze praktycznie w całym kraju, tylko w rejonie Nizininy Szczecińskiej pogodnie. No i w kolejnych dniach dominować będą chmury, opady deszczu w wielu miejscach, wyładowania atmosferyczne i temperatura będzie nam spadać. No i zobaczmy, we wtorek na Śląsku maksymalnie 14 stopni powyżej zera. Warunki biometeo jutro ze względu na wysoką temperaturę niekorzystne. Biomet obojętny tylko i wyłącznie na krańcach północnych. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Karolina Filipkowska jest ze mną. Dzień dobry. Więc oczywiście o pogodę będziemy pytać, bo w tej sporo się dzieje, ale jeszcze na razie możemy powiedzieć, że lato w pełni, jest pięknie i słonecznie.
Dzień dobry.
No i mamy Kraków, który no, mówi sam za siebie. Jest pięknie, jest słonecznie, jest sporo spacerowiczów.
No niedługo, tak jak wspomniany Robinson, będziemy wysyłać sygnał SOS, błagając o powrót takiej pogody, bo faktycznie jeszcze w trakcie najbliższej doby będzie słonecznie, gorąco, przepięknie, tropikalnie, wakacyjnie, no wręcz wymarzona pogoda, ale to już niedługo się zmieni. Kolejne dni to zdecydowanie więcej chmur, opady deszczu, burze, no i stopniowo obniżająca się temperatura. Bliżej w kolejnych dniach będziemy mieli dwudziestki, a nawet dziesiątki niż trzydziestki, ale jeszcze nie wybiegajmy aż tak w przód. Cieszmy się tą aurą, którą mamy teraz. Noc z bezchmurnym niebem na południu, na północy. W pierwszej części nocy trochę więcej chmur. W rejonie Zatoki Gdańskiej może pokropić deszcz, ale już w drugiej części nocy rozpogodzenia praktycznie w całym kraju, w wielu miejscach do bezchmurnego nieba. Temperatura 13-19 stopni, ciepła noc. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce temperatura od 20 do 28 stopni. W drugiej części dnia w rejonie Zatoki Gdańskiej trochę więcej chmur, delikatne opady deszczu. Poza tym szykuje się piękny, słoneczny dzień. Wiatr przeważnie słaby, chwilami umiarkowany i z taką mocą będzie wiał w całej Polsce. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu pięknie, słonecznie, obłoki tylko dla ozdoby, temperatura od 25 do maksymalnie 28 stopni. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce bezchmurne niebo, piękny dzień od samego rana.
Idealna aura do tego, żeby jeszcze wycisnąć z tych wakacji jak z cytryny. Dobry dzień także dla wszystkich osób, które odkładały wycieczki górskie w ostatnich dniach. Pogoda dość mocno tutaj płatała nam figle, bardzo zmienna. Dziś opady deszczu, a także burze w górach. Jutro piękny, słoneczny dzień z temperaturą do 26 stopni, czyli powinno być tak komfortowo. Poza tym nawet 30, czyli zbliżamy się do granicy upału, a w wielu miejscach będzie jeszcze cieplej. Przypominam, że to wskazania w cieniu, w słońcu, bo będzie jeszcze cieplej, ta odczuwalna temperatura. Słońca brakować nie będzie na Górnym Dolnym Śląsku, ziemi lubuskiej i tutaj temperatura wyrównana 28-29 stopni. Ciśnienie delikatnie nam się obniży. Jutro w Warszawie na barometrach 1005 hektopaskali. Do zobaczenia.
Karolina Filipkowska ze mną, dzień dobry, więc oczywiście o pogodzie będziemy mówić.
Dzień dobry.
No i my powoli się żegnamy z takimi widokami, z taką pogodą, bo przecież no, u nas też te ostatnie, no jak prawie 2 tygodnie, to był prawdziwy upał, ale powoli będziemy się mierzyć już, no można powiedzieć, z takim chyba powiewem jesieni, bo te 15 stopni na początek tygodnia w Warszawie, no nie brzmi zbyt optymistycznie.
No tak. Nie brzmi najlepiej faktycznie. No teraz tęsknimy za trochę niższą temperaturą, ale jak to zwykle bywa, nie o takim spadku <laughs> marzyliśmy. Będzie naprawdę przeszywająco chłodno, bo oprócz tego, że temperatura nam mocno się obniży, to jeszcze dominować będą chmury, opady deszczu i będą wypiętrzać się także burzowe komórki. Będzie wyjątkowo nieprzyjemnie, ale spokojnie. To jest prognoza na najbliższe dni. A za to nadchodząca doba niezwykle fajna, taka wakacyjna. W dalszym ciągu jesteśmy w obszarze podwyższonego ciśnienia. To też słonecznie, niewielkie zachmurzenie, opady deszczu tylko i wyłącznie w rejonie Zatoki Gdańskiej, ale takie delikatne, właśnie symboliczne. No i w dalszym ciągu napływa do nas ciepłe, zwrotnikowe powietrze, to też na termometrach blisko 30. Jutro w Warszawie do 28. Gorąco na południu Europy, Rzym 39, Ateny 34, Bukareszt 38, Półwysep Iberyjski 35, 36. Chłodniej w Dublinie 17, a najchłodniej w Moskwie, tam maksymalnie w tym najcieplejszym momencie dnia do 15 stopni. W naszym kraju w nocy od 13 do 19 ciepła noc z bezchmurnym niebem już od samego początku na południu, na północy chmur będzie trochę więcej. W rejonie Zatoki Gdańskiej może z nich pokropić deszcz, ale to tylko w pierwszej części nocy, później rozpogodzenia, tam również i zanik opadów. Warunki drogowe w drugiej części nocy dobre wszędzie, w pierwszej w rejonie Zatoki Gdańskiej kierowcy mogą być zaskakiwani przez opady deszczu.
Kolejny dzień z dużą ilością słońca, trochę większym zachmurzeniem po południu w rejonie Gdańska. Tam może pokropić deszcz. No i temperatura szczególnie na południu wysoka, dochodząca do 30 stopni, najchłodniej w Kołobrzegu do 20, wiatr słaby i chwilami umiarkowany. Warunki drogowe no, utrudnione chyba najbardziej przez wysoką temperaturę, szczególnie w południowych regionach. Taka temperatura spowoduje, że biometr będzie niekorzystny, a nasza reakcja na różne zdarzenia może być opóźniona. Kolejne dni z deszczem, burzami, a w kolejnych jeszcze, oprócz tej nie najlepszej aury, jeżeli chodzi o deszcz i burze, no to temperatura nam będzie dość mocno spadać.
Och, no niezbyt optymistycznie <laughs> kończysz. No ale cóż, mogliśmy się spodziewać, że no niestety przyjdzie końcówka sierpnia, to i temperatura zacznie spadać.
No w końcu tak.
Bardzo ci dziękuję.
Będziemy tęsknić za słońcem, ono też przyjdzie w końcu jeszcze.
Pewnie tak. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Do zobaczenia.